Witaj, z tej strony Bartek Popiel z bloga bartekpopiel.pl i to jest kolejna część kursu, w którym ja odpowiadam na pytania czytelników, którzy odpowiadali na pytanie, jakie są Twoje największe problemy w rozwoju osobistym. I te problemy to były problemy m.in. z motywacją, to były problemy z celami, to były problemy z tym, że ludzie czytają e-booki, słuchają audiobooków, kupują szkolenia, ale z tą wiedzą niewiele robią. I ostatni problem to jest problem związany z odwlekaniem, czyli wiem, co trzeba robić, ale po prostu tego nie robię z różnych powodów. I dzisiaj dokładnie zajmiemy się tym właśnie problemem, czyli problemem odwlekania. Po pierwsze, moim zdaniem, żeby poradzić sobie z odwlekaniem, musisz całkowicie wziąć odpowiedzialność za własne życie. To jest bardzo ważny punkt, ponieważ tak naprawdę Twoje życie wygląda jak wygląda, bo Ty jesteś jaki jesteś. Więc jeżeli chcesz, aby Twoje życie uległo zmianie, to Ty musisz zmienić coś w swoim zachowaniu, musisz zmienić sposób, w jaki mówisz, musisz zmienić sposób, w jaki się zachowujesz, musisz zmienić często ludzi, którymi się otaczasz, tak? Nie wiem, czy widziałeś kiedyś taki program jak Rozmowy w toku. No na pewno widziałeś, to jest program nadawany od 2000 roku i do tego programu często przychodzą ludzie, którzy tak naprawdę lubią narzekać. Przychodzą i sobie narzekają. Na pewno to widziałeś, no bo ten program nie stałby się tak popularny, gdyby ludzie go nie oglądali, tak? Więc ma bardzo dużą widownię, na pewno obejrzałeś przynajmniej jeden odcinek i tam przychodzą ludzie, którzy narzekają, jak im jest źle, że są źle traktowani, że ktoś ich oszukał, że mieli w życiu takie, a nie inne sytuacje. I tak naprawdę oni się koncentrują na tym problemie, zamiast koncentrować się na rozwiązaniu. To jest oczywiście moja prywatna opinia, że oni bardziej chcą być w centrum uwagi, rozdmuchiwać ten problem, zamiast coś zrobić ze swoim życiem. Dlatego jeżeli ty chcesz przestać odwlekać, chcesz zacząć działać, chcesz mieć większą motywację, a tak naprawdę motywacja wynika z rezultatów, jakie się osiąga, to musisz wziąć odpowiedzialność za własne życie. Nie ma innej opcji. Moim zdaniem narzekanie tylko rozdmuchuje, pomaga go rozwiązać. I widzisz, dopóki narzekasz, że coś jest źle, że coś jest nie tak, że coś ci nie wychodzi, to tak naprawdę nic nie może się zmienić. No, widziałeś kiedyś kogoś uśmiechniętego i wesołego, radującego się swoim życiem i ta osoba, żeby jednocześnie narzekała na swoją sytuację? No, raczej ciężko takiego człowieka spotkać, tak? Więc jeżeli ty chcesz, żeby się coś zmieniło w twoim życiu, to po pierwsze musisz przestać narzekać, że jest jak jest. Musisz wziąć za swoje życie odpowiedzialność. Na co narzekamy? Tutaj takie najczęstsze problemy, na które ludzie narzekają, to jest kryzys, to jest rząd, brak czasu, brak pieniędzy, narzekamy na klientów, na sprzedawców i na obsługę w różnego rodzaju miejscach, na podatki. I widzisz, tak naprawdę te problemy dotyczą wszystkich bez względu na to, ile ci ludzie mają pieniędzy. Tylko teraz tak, jedni narzekają, a inni w tym czasie tworzą swoje fantastyczne życie. Teraz pytanie do ciebie, do której grupy ty chcesz się dołączyć, tak? Czy ty chcesz mieć takie życie, o jakim marzysz, mimo tych wszystkich problemów, tak? Bo tak naprawdę jeżeli kryzys jest światowy, to on jest światowy.
Czyli obejmuje cały świat, jak sama nazwa mówi, natomiast to, jak ty do tego podejdziesz, czy zaczniesz się nad tym rozczulać, czy będzie ci smutno, czy będziesz narzekał, czy po prostu zastanowisz się, jak sobie poradzić mimo tego kryzysu, jak możesz z tej sytuacji wyjść. I tak naprawdę widzisz, te wszystkie rzeczy, które ja tutaj wymieniłem, to często są wykręty, to znaczy szukamy winy za obecną sytuację wszędzie, ale nie u siebie, ale nie w nas samych. Czyli właśnie zganiamy na to, że to klienci są źli, a nie na to, że to biznes nam idzie słabo, tak? Jeżeli przeniesiesz odpowiedzialność na siebie, to prawdopodobnie sytuacja ulegnie radykalnej zmianie. Pierwszy krok do tego, żeby poradzić sobie z odwlekaniem, to jest zastanowienie się, w jakich obszarach życia u Ciebie to odwlekanie radykalnie się nasila. W jakich obszarach życia to szczególnie jest widoczne. Czy chodzi o zdrowie na przykład, może masz iść do dentysty albo masz iść do lekarza z jakimś schorzeniem, ale po prostu to odwlekasz, tak? Nie weźmiesz sobie wolnego, nie chcesz iść do tego lekarza, przekładasz to na kolejne dni i miesiące. Odwlekanie bardzo się uwidacznia w szkole, tak? Uczysz się na ostatnią chwilę, przekładasz pisanie różnego rodzaju prac. Następnie może w pracy, może nie kontaktujesz się z klientami, może nie dzwonisz, może nie na czas piszesz pewnego rodzaju raporty i inne rzeczy, których się od Ciebie wymaga. Może w biznesie odwlekasz na przykład nowe inwestycje, wdrażanie nowych rzeczy, wdrażanie nowych technologii, cokolwiek. A może w relacjach, może powinieneś porozmawiać z kimś, powiedzmy, że pokłóciłeś się z przyjacielem i wasze stosunki są w tej chwili na takiej nie najlepszej stopie i wiesz, że powinieneś to poprawić, ale mimo to niewiele w tym kierunku robisz i prawdopodobnie taka relacja się może rozsypać. Długoletnia przyjaźń może po prostu być całkowicie zawalona przez to, że ty odkładałeś, ponieważ ponad tą przyjaźń kładłeś inne rzeczy, tak? Coś było dla ciebie ważniejsze niż rozmowa na przykład z przyjacielem, albo z żoną, albo z dziewczyną, albo z narzeczoną, albo z narzeczonym, tak? Z kimkolwiek. Więc zastanów się, w jakich obszarach życia to odwlekanie u ciebie się nasila. Czasami warto też zadać sobie pytanie o to, ile kosztuje cię odwlekanie. Jakie poniesiesz koszty, jak zrobisz to teraz, a jakie poniesiesz koszty, jak będziesz z tą sprawą zwlekał. Weźmy tutaj za przykład wizytę u dentysty, bo widzisz, jak idziesz sobie do dentysty na taką powiedzmy kontrolę raz na 2-3 miesiące, to taka wizyta może Cię kosztować 50 zł, albo nawet raz na pół roku, to w zupełności wystarczy. Natomiast nagłe leczenie, jeżeli buzia Ci spuchnie, zacznie Cię boleć strasznie ząb, może Cię kosztować 300 zł. Poza tym jeszcze dolicz do tego, że stracisz czas, bo będziesz musiał wziąć urlop, może będziesz miał wtedy spotkanie z ważnym klientem i Ty na tym spotkaniu nie będziesz mógł się pojawić właśnie przez to, że musiałeś wtedy nagle jechać do dentysty. No i oczywiście jeszcze tutaj dochodzą nerwy, stres, a już nie daj Boże, jakbyś musiał na przykład rwać zęba, będąc na wakacjach, powiedzmy jesteś sobie na Kanarach, albo jesteś gdzieś w Hiszpanii, jesteś we Włoszech, albo wyjechałeś na jakieś inne bardzo egzotyczne wyspy i tam po prostu nagle nasilił się ból zęba, chociaż ten ząb pobolewał Cię już od jakiegoś czasu, ale Ty po prostu to olewałeś. Więc jak sobie to przemyślisz, no to będziesz wiedział, że po prostu gra nie jest warta świeczki, że o wiele lepiej zapisać po prostu w kalendarzu tego dentystę, zadzwonić, umówić się na wizytę, no i jeżeli przyjdzie ten konkretny dzień, to po prostu idziesz, sprawdzasz, jaki jest stan Twojego uzębienia, no i dzięki temu problem jest rozwiązany. Uwierz mi, czasami sprawy związane z odwlekaniem mogą Cię kosztować bardzo dużo pieniędzy. Ogromne ilości pieniędzy, jak sobie to podliczysz, ile odwlekasz na zdrowiu, ile Cię kosztuje odwlekanie na zdrowiu, ile Cię kosztuje odwlekanie w nauce, ile Cię kosztuje odwlekanie w biznesie, to mogą być dziesiątki, a może nawet setki tysięcy złotych. Teraz pokażę Ci 12 sposobów na to, w jaki sposób możesz poradzić sobie z odwlekaniem. I tutaj będziemy rozmawiać o wielu różnych dziedzinach życia, tak? O wielu różnych obszarach. Natomiast mam nadzieję, że to Cię zainspiruje, że znajdziesz tutaj coś swojego, że znajdziesz tutaj technikę, która trafi idealnie do Ciebie i będziesz mógł to do siebie odpowiednio dopasować. Oczywiście no to ma być jakiś filmik instruktażowy. Widzisz, ja o odwlekaniu napisałem całego e-booka, Zrobię to dzisiaj i tam jest podane o wiele więcej strategii, więc jeżeli ten temat szczególnie Cię gnębi, no to po prostu zapoznaj się z tą książką, bo uważam, że ona jest bardzo, bardzo dobra. Ok, zaczynamy. Po pierwsze, jeżeli chcesz poradzić sobie z odwlekaniem i chcesz potraktować to poważnie, to najpierw musisz podjąć decyzję, bardzo mocną decyzję, chcę to zrobić. Ale oczywiście, tak jak już mówiłem, decyzja zaczyna się w momencie, kiedy ty zaczynasz coś robić, tak? Bo jeżeli tylko mówisz, chcę zacząć biegać, ćwiczyć, chcę schudnąć, to to jest tylko taka deklaracja słowna, ona jeszcze nie jest wdrożona w życie. Ale wystarczy, że weźmiesz kartkę papieru i po prostu napiszesz swój cel. Chcę zrobić to i to. Następnie poznaj strategię swojego odwlekania. To jest bardzo częsta rzecz na przykład u studentów, że jeżeli ty masz siąść do sesji, ty masz siąść do nauki, ty masz jakiś egzamin, masz napisać jakąś pracę zaliczeniową, no to wtedy oczywiście będziesz odkurzał, tak, wtedy będziesz mył naczynia, będziesz sprzątał, robił mnóstwo innych rzeczy i oczywiście będziesz sobie to tak w głowie tłumaczył. To jest również ważne zadanie, powinienem to zrobić, no jak to, trzy kubki w zlewie stać nie mogą i będziesz robił wszystko, żeby tylko nie zabrać się za tą naukę. Więc musisz to sobie uświadomić. Poznaj swoje strategie odwlekania. Co robisz, żeby się nie uczyć? Co robisz, żeby nie dzwonić do swoich klientów? Co robić, żeby nie zaczynać z własnym biznesem? Bo tak naprawdę wykonujesz pewne inne rzeczy, które sabotują podjęcie działania, podjęcie konkretnego działania. Poznaj swoje strategie odwlekania. Co ty robisz, żeby nie robić tego, co powinno być zrobione? Trzecia rzecz, jak już sobie podejmiesz decyzję, co chcesz zrobić, poznasz strategię odwlekania, dlaczego nie robisz tego, co powinno być zrobione, to przejdź do otoczenia. Jeżeli to ma być na przykład napisanie czegoś, to ma być stworzenie jakiegoś programu na komputerze, to ma być stworzenie grafiki dla klienta, czy cokolwiek innego, to dobrze zadbaj o swoje otoczenie, czyli wyeliminuj wszelkie zakłócenia, wyłącz telefon, wyłącz telewizję, wyłącz radio, jeżeli ci przeszkadza, Pozamykaj wszelkiego rodzaju okna w przeglądarce i tak dalej, i tak dalej. Zadbaj, żeby to środowisko było czyste, żeby to było środowisko do pracy. Zadbaj o bardzo takie otoczenie, które będzie sprzyjać Twojej produktywności. Następna bardzo ważna sprawa to jest rozpoczęcie zadania z minimalnej poprzeczki. Czyli jeżeli chcesz zacząć ćwiczyć, to postanów sobie, że będziesz robił tylko 3 przysiady, 5 pompek, naprawdę taką bardzo małą rzecz, bo chodzi o to, żeby nabrać dopiero rozpędu, żeby przyzwyczaić swoją głowę do tego, że zaczynają się dziać jakieś zmiany i tak naprawdę nigdy nie wyjdzie idealnie, tak? Więc zacznij z minimalnej poprzeczki. Możesz sobie postanowić, że masz na przykład napisać jakąś pracę zaliczeniową, to możesz sobie postanowić, że otworzysz Worda i napiszesz tylko 5 pierwszych zdań. Tylko 5 pierwszych zdań. No tyle to jesteś na pewno w stanie zrobić. Dokładnie tłumaczyłem to w pierwszej części tego kursu, gdzie mówiłem o motywacji jako teoria pierwszego kubka, tak? Jak już zaczniesz jakieś zadanie, to będzie to zdecydowanie łatwiej dokończyć. Dlatego później, to jest kolejny punkt, wykorzystaj siłę rozpędu. Jak zaczynasz coś robić, to nagle okazuje się, że ty jesteś w stanie nabrać takiego rozpędu i zaczniesz, powiedzmy, pisać jakąś pracę zaliczeniową 5 minut, napiszesz 5 zdań, ale nagle poczujesz taki przypływ energii i nagle się w twojej głowie zacznie kumulować jakaś wiedza i ty tą wiedzę uzewnętrznisz dzięki temu na przykład napiszesz za chwilę tych zdań 20 albo 30, tak? To jest bardzo ważna taka rzecz, żeby wykorzystać siłę rozpędu. Kolejna wskazówka, która może być przydatna wielu osobom, których praca związana jest z pracą przy komputerze, to jest praca offline. Jeżeli nie umiesz się odpędzić od tego, żeby przestać korzystać z Facebooka, z naszej klasy, z Blipa, z GoldenLine'a czy innych wszelkiego rodzaju portali społecznościowych, to po prostu wyłącz internet, rozłącz internet, wyjmij wtyczkę, wejdź do otoczenia sieciowego i wyłącz po prostu połączenie z internetem i skup się na tym, co ma być zrobione, tak? Skup się na tych rzeczach. Oczywiście o wiele gorzej ma się sytuacja w momencie, gdy ty w swojej pracy wykorzystujesz internet. No tutaj niestety musisz się pozbyć tych złych nawyków, zastąpić je lepszymi, ale to także jest do zrobienia. Następny punkt. Znajdź pracę, która jest wymagająca, ale daje satysfakcję. Często ludzie odwlekają swoje działania, dlatego że mają pracę, która nie do końca ich satysfakcjonuje, którą nie do końca im się podoba. Oczywiście w każdej pracy będzie wiele rzeczy, które nie do końca będą Ci się podobać, tak? Czasami to może być długi dojazd do klienta, to może być stanie w korkach, cokolwiek, ale sama praca, sama sprzedaż, na przykład jeżeli ktoś jest handlowcem i lubi sprzedawać, to tak naprawdę na samą sprzedaż poświęca może maksymalnie 15% całego swojego czasu, bo reszta to jest wypełnianie papierków, to jest przygotowanie katalogu, to jest przygotowanie się do rozmowy, to jest dojazd i tak dalej. Więc Pokochaj te 15% powiedzmy swojej pracy, a pozostałe 85% po prostu musisz zaakceptować. Często tak to jest, ale jeżeli nawet te 15% nie sprawia Ci takiej satysfakcji, a ja uważam, że często się mówi, że wiesz, dąż do wolności finansowej, to wtedy już nie będziesz musiał pracować. No okej, tylko czy naprawdę chciałbyś przestać pracować? Ja uważam, że większość ludzi, gdyby próżnowała, no to już po 3 dniach takiego próżnowania człowiek ma dość i chciałby się zabrać za jakąś pracę, tak? Więc tu nie chodzi o to, żeby przestać pracować, tylko może chodzi o to, żeby znaleźć sobie lepszą pracę, taką pracę, która nam daje satysfakcję z tego, że my dzięki temu, co lubimy i tak robić, lepiej służymy innym ludziom. Tak to może w dużej mierze wyglądać. Następny punkt. Posiekaj zadanie. Tutaj odsyłam Cię do filmików, który nagrałem już jakiś czas temu. Ten filmik nosi tytuł Jak zamieniać marzenie na konkretne wydarzenia. Na blogu bartekpopiel.pl znajdziesz to pod tytułem Jak zamieniać marzenia na konkretne plany. I w tym filmiku dowiesz się, jak rozbić zadanie, konkretny cel na takie małe elementy, jak to sobie odhaczać, jak to sprawdzać, w którym momencie jesteś, ile masz już zrobione, ile jeszcze masz przed sobą. Więc nie będę tutaj po raz kolejny tego powtarzał, po prostu odsyłam Cię do tego filmiku. Wpisz sobie, jak zamieniać marzenia na plany albo jak zamieniać marzenia na konkretne wydarzenia. Znajdziesz to na moim blogu. W opisie tego filmiku ja również podam do tego link, także znajdziesz to pod tym filmikiem. Następny bardzo ważny punkt to koncentracja. Jeżeli już pracujesz nad jakimś zadaniem, to postaraj się na nim maksymalnie skoncentrować. Czyli poświęć na przykład, zacznij od 10 minut albo od 15, poświęć te od 10 do 20 minut tylko na to jedno konkretne zadanie. I w tym czasie żadnych maili, żadnego Facebooka, żadnych blogów, żadnych rozmów, żadnego telefonowania, żadnego odbierania, nic. Po prostu skupiasz się tylko i wyłącznie na tym jednym konkretnym zadaniu. Uwierz mi, że jak zrobisz sobie takie krótkie meetingi, powiedzmy 4 takie serie 20-minutowe w ciągu dnia, w których ty nie będziesz robił nic poza tym ważnym zadaniem, to zobaczysz, jak szybko poprawi się efektywność wykonywanych zadań. Kolejny punkt, którym się zajmiemy, to jest perfekcjonizm. Otóż wiele osób uważa, że na przykład ktoś chce zacząć działać we biznesie, ale myśli sobie, nie jestem jeszcze dobrze przygotowany i muszę więcej poczytać blogów, muszę więcej zdobyć informacji, wtedy na pewno będę dobrze przygotowany. Otóż to jest nieprawda, to hamuje potencjał wielu osób. Na początku wystarczy, że po prostu będziesz dobry. Na przykład mój przyjaciel Michał Maj nagrał w ostatnim czasie taki kurs, który się nazywa Tuning Życia i znajdziesz to na jego blogu życiejestypiękne.eu. I Michał w pierwszej lekcji audio, którą wypuścił do ludzi, od razu powiedział: słuchajcie, nie jest to nagrane perfekcyjnie, ja wiem, że jeszcze wiele rzeczy tam brakuje, tak? Nieodpowiednia tonacja, nieodpowiednia modulacja głosem, jeszcze gdzieś się będę zacinał, gdzieś mogą się pojawiać różnego rodzaju i tak dalej, ale po prostu następne części tego kursu na pewno będą lepsze, więc po prostu chciałem zacząć i dlatego ta pierwsza część wygląda jak wygląda, ale obiecuję Wam, że dalej będzie tylko lepiej. No i rzeczywiście jest, tak? Więc wystarczy, że zaczniesz na początku, bądź dobry, nie będziesz od razu genialny, nie będziesz rewelacyjny, nie będziesz powalał ludzi, ale po prostu bądź dobry. Od czegoś trzeba zacząć.
Kolejny punkt, który może Ci pomóc w pokonaniu odwlekania, zwłaszcza jeżeli, wiesz, masz takie o sobie bardzo wysokie mniemanie, to jest odwołanie się do inteligencji. Jeżeli uważasz się za człowieka inteligentnego, za człowieka bystrego, za człowieka o wysokim ilorazie inteligencji, a mniemam, że tylko tacy trafiają na tego bloga, to często możesz się do tego odwołać. Mianowicie, jeżeli wiesz, że twoje zachowanie jest głupie, że na przykład nie robisz tego, co powinieneś robić, że zamiast napisać coś ważnego, to ty siedzisz na Facebooku, to zadaj sobie pytanie, czy w taki sposób postępuje człowiek inteligentny. Jeżeli uważasz się za człowieka inteligentnego, no to sobie pomyślisz, no nie, no w ten sposób, no to tak człowiek inteligentny, człowiek mądry, człowiek, za którego ja się uważam, to on by tak nie postępował, on po prostu by siadł do tej swojej pracy i by tą pracę skończył. Natomiast na pewno by się tak nie bawił, że przeskakuje z portalu na portal, że czyta jakieś pierdoły, że czyta różnego rodzaju fora, blogi i tak dalej, tylko po prostu skupiłby się na tym, co ma do zrobienia i ewentualnie wzbogacałby w jakiś sposób tą swoją wiedzę, tak? Ale koncentrowałby się bardziej na swojej pracy, powiedzmy 20% nauki, a 80% działania. Tak by się zachowywał człowiek inteligentny. Więc do tej swojej inteligencji także możesz się odwołać. I punkt 12 to jest trenowanie odwlekania na małych rzeczach. Mianowicie możesz trenować na zmywaniu, na wynoszenie śmieci, na telefonowaniu. Jeżeli na przykład masz wyjść z psem, to pozbądź się ze swojego słownika słowa pod tytułem zaraz. Na przykład jeżeli masz pozmywać naczynia i widzisz, że stoją tam 4 kubki i myślisz sobie, powinienem pozmywać, to nie na zasadzie zaraz, później, nie chce mi się jutro rano, tylko zacznij walkę ze swoim odwlekaniem właśnie od tego, że pozmywasz natychmiast, że wyniesiesz śmieci natychmiast, że zadzwonisz do rodziny, do kogoś z pracy, do przyjaciela, do jakiegoś klienta, że też nie będziesz odwlekał, że zrobię to później, tylko rób to teraz. Tak samo na przykład spacer z psem. I to tyle, co dzisiaj dla Ciebie przygotowałem. Mam nadzieję, że któraś z tych strategii, że któraś z tych technik będzie dla Ciebie pomocna i po prostu bardzo się cieszę, że towarzyszyłeś mi, jeżeli oglądałeś wszystkie 4 odcinki tego kursu. To fajnie, mam nadzieję, że czegoś się ciekawego nie tylko dowiedziałeś, ale także, że rzeczywiście zaczniesz coś z tym robić, bo to jest najważniejsze. Wiedza w działaniu to jest dopiero prawdziwa petarda, zatem życzę Ci wszystkiego najlepszego i mam nadzieję, że za jakiś czas skontaktujemy się ponownie, a Ty będziesz już dużo, dużo dalej niż jesteś w chwili obecnej. Pozdrawiam Cię serdecznie, mówił Bartek Popiel z bloga bartekpopiel.pl.